Od wprowadzenia sztandaru i odśpiewania hymnu szkoły rozpoczęła się 5 listopada uroczystość pasowania na ucznia w Szkole Podstawowej nr 1 w Brzozowie. Następnie odbyła się część artystyczna wraz z pasowaniem. Dzieci były przejęte, ale i nie ukrywały swojej radości z faktu przyjęcia w szeregi uczniów.
Dzień dobry, jak macie na imię?
Jagoda, Emilka, Maja.
Jagoda, powiedz, dlaczego szkoła jest fajna?
No bo można w niej się uczyć, no i można pisać literki, no i się uczy wiele literek.
A dlaczego lubicie chodzić do szkoły?
No bo jest w niej fajnie.
A co najbardziej ci się podoba w szkole?
Pisanie i czytanie.
A czy śpiewałyście jakąś piosenkę, uczyłyście się jakiegoś wierszyka?
Tak.
A jakiego wierszyka, jaką piosenkę?
Śpiewam w Literkowie czy... Kilka w Literkowie. No i jeszcze o przyjacielach.
A czy na koniec, jako już prawdziwe uczennice, możecie zaśpiewać jakąś piosenkę razem?
Tak.
A jaką?
W Literkowie.
W Literkowie. No to 3, 4.
Każda wielka zaś litera sama w podróż się wybiera. Te balony w wrotka w Literkowie chcą się spotkać. Każda wielka zaś litera sama w podróż się wybiera. Te balony w wrotka w Literkowie chcą się spotkać. Tralala, tralala, tralala.
Jak macie na imię?
Ja Natalia, a ja Iza.
I jakie dzisiaj emocje wam towarzyszą? Cieszycie się z tego dnia? Dlaczego?
No bo było fajnie?
A co było najfajniejsze?
Wszystko było fajne.
A dla ciebie co było najfajniejsze dzisiaj?
Że dostałyśmy nagrody.
Nagrody. A czy długo przygotowywałyście się do dzisiejszego spotkania?
Tak.
A jakie emocje mamom towarzyszą w dzisiejszym dniu?
No, wzruszenie, przede wszystkim wzruszenie bardzo wielkie. Bo jeszcze nie tak dawno pamiętam swoje pasowanie na ucznia. No, co prawda 30 lat temu, ale się pamięta. No.
Czyli łezka się wokół zakręci.
A jasne, jak najbardziej.
A tu to nie pierwsze pani dziecko w szkole, w pierwszej klasie.
Oczywiście, że nie, ja już jestem weteranką.
To znaczy, która pociecha już?
Trzecia.
Trzecia, o.
Co nie znaczy, że wrażenia i odczucia są słabsze niż za pierwszym i drugim razem.
Mama wzruszona?
Bardzo.
A do której klasy córka chodzi?
Do pierwszej E.
Pierwszej E. Czyli od dzisiaj będziemy towarzyszyć pierwszej E przez następne 6 lat.
Tak.
No a jak się czuje tata pierwszaka?
Bardzo wspaniale. Bardzo dobrze. Czekaj, bo mi dziecko ucieka.
Ale to nie pierwsze dziecko tutaj w tej szkole.
Nie pierwsze.
No i jakie wrażenie?
Drugie. Bardzo pozytywne emocje. Bardzo pozytywne.
Na uroczystości nie zabrakło przedstawicieli samorządu gminy Brzozów. Wśród obecnych był również burmistrz Brzozowa Józef Rzepka. Pierwszoklasiści otrzymali przybory szkolne ufundowane przez Radę Rodziców. W tym roku naukę w brzozowskiej podstawówce rozpoczęło 104 pierwszaków.